Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Papers, Please. Powiem wam szczerze, że po poprzednim odcinku natychmiast zacząłem nagrywać następny. Co nie było dobrym pomysłem, ponieważ takie błędy robiłem. Nie wiem, czy to przez to, że jakieś ciśnienie było złe, czy to na pewno... Nie wiem, czy to dlatego, że się źle czułem wtedy. Ale nie aż w takim stopniu, żeby popełniać takie błędy. Tak czy inaczej, mamy mniej pieniędzy, ponieważ przenieśliśmy się do C6. Nadal trzymam się z dala od Ezik. Przepuściliśmy dziewczynę Sergiu, <laughs> znowu chciałem Jurgo mówić, nie wiem czemu. No wiem dlaczego, ale tak czy inaczej uratowaliśmy też jego, powiedzieliście mi, że była tam możliwość, że niepowstrzymania tych terrorystów, tak ich nazwijmy, i oni by go zabili. Cieszę się jednak, że było inaczej, więc zobaczymy, jak to będzie. Rozpocznijmy grę, nie widzę powodów, to tylko sobie odsłonię tutaj tę karteczkę moją, bo zawsze mam tu milion rzeczy na biurku, przepraszam, długopis na wyciągnięciu ręki, okej, książki wszystkie przełożę. Okej, jestem gotów do dalszej gry. Dzień 27, czyli zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, trzy odcinki, to jest trzeci od końca odcinek. Skoordynowane ataki na granicę. Nieznani napastnicy przechytrzyli strażników. 19 grudnia. Zwołano obrady międzynarodowe. 19 grudnia. O, nasz kolega będzie chciał z nim porozmawiać. 19 grudnia 1982 roku. Ministerstwo, okej, inspektorze, w celu podniesienia wydajności obsługi zgoda na wjazd oraz karty informacji. Dziękuję za wszystko. Elisa jest tu bardzo szczęśliwa. Mówi, że nasz pierworodny dostanie imię po tobie. Jan? Jak dla mnie może być, ale powiedziałem jej, że najpierw córkę. To Janina. Może to niewiele, ale znalazłem sposób, żeby wyrazić moją wdzięczność. Elisa dostarczy to do twojego domu. Mam nadzieję, że się przyda. Jutro zostanę przeniesiony na inny posterunek. O, szkoda. Trzymaj się, uważaj na siebie, przyjacielu. Ty również, przyjacielu, uważaj na siebie. Życzę ci szczęścia z twoją kobietą. Szkoda. Chociaż bardziej my go chroniliśmy niż on nas. Ale kto powiedział, że ma być inaczej też? Też może nas chronił przed innymi, no. Nie, po prostu, bo no, on nas chronił, my go chroniliśmy. Tak czy inaczej. W celu podniesienia wydajności, fajny był koleś, obsługi, zgoda na wjazd oraz karta informacyjna zostały zastąpione przez pojedynczą zgodę na wstęp. Cudzoziemcy muszą teraz przedstawiać ważną zgodę na wstęp. Zamiast tego tylko małego kwitka i tego dużego, wielkiego papieru zgody na wjazd. To fajnie zrobili. Wczorajszy skoordynowany atak sprawił, że zwołano spotkanie kryzysowe. Przybędzie dziś ważny inspektor negocjator, by przedyskutować problemy na granicy. W dalszym ciągu konfiskujcie arstockie paszporty należące do mieszkańców Altanu. Dlaczego? Okej. Inspektor, ale... Że negocjator przyjdzie, ale... Tutaj przyjdzie tutaj do mnie, mogę przepuścić bez problemu, czy on przyjdzie tędy?
Dziś! To dziś konkretnie. Okej, poszukiwanie, nic konkretnego w gazecie było. Możecie się dziwić, dlatego że ja się zdziwiłem, skoro mówiłem, że grałem, ale zapomniałem o tym, <laughs> że zamienili. Zaraz, dokumenty, tak, zgadza się. Karta szczepień, już znamy, okej. Zgoda na wstęp. Wygląda w ten sposób. Powinno być łatwiej nam. Wydaje mi się, że powinno być nam łatwiej. Okej, ale nie przeciągając już dłużej. Uuu! Oj, przestępców nie ułożyłem sobie ładnie. Trochę jestem nierozgrzany. Okej, dokumenty proszę. Czy pan nie jest przestępcą? Cel waszej podróży. Odwiedzam krewnych. Długość pobytu? Kilka miesięcy. Ciągle zmieniacie zasady, okej. Twoja siostrzenica całkiem nowymi dokumentami, teraz następne wszystko, okej. Polio, okej. Zgadza się. Data się zgadza, data się zgadza, numer. Zgadza się, impor. Gdzie tu jest miejsce imporu? Zaraz, zaraz. Tu jest, import Sunke Ido. Impor posiada takie coś, Sunke Ido, okej, posiada takie coś, pieczęć się zgadza. Mężczyzna, okej, tutaj chyba wszystko sprawdziłem. Gruzik numer się Beleweski Kilhenton. Beleweski Kilhenton, Kilhenton Beleweski. Impor, wzrost, czy się zgadza? Zgadza się, to się zgadza. Kilka tygodni powiedział, więc to są 2 miesiące. Odwiedziny kilka tygodni, tak? Tak, kilka miesięcy. Okej, to jest kilka miesięcy, powiedzmy. Dobra, mogę panu przybić, wydaje mi się, impor posiada Tsunke Ido. Sprawujcie się dobrze. Trochę czuję się teraz zamulony ze względu na sprawdzanie dokumentów. Ezik, mój Boże. Dokumenty proszę. Rozmowy dyplomatyczne mają zdecydować o losie Grestin. Rząd może ulec Kolechii. Negocjacje trzeba udaremnić. Wpuśćcie kolechiańskiego dyplomatę, lecz zabierzcie mu paszport. Agent Ezik przyjmie jego tożsamość. Nie. Trzymamy się z dala od Ezik. W tym przynajmniej podejściu. Nawet nie wiem, czy pokażę inne. Czy mam być cztery, czy mam być cztery. Teraz się podróży, odwiedzić przyjaciół. Ile? 2 tygodnie, zgadza się. Kręcone włosy. Nie ładnie. No w sumie zgadza się. Dane zgodne. Nie jest pan przestępcą, nie. <coughs> Shingleton, import posiada... Nie, nie posiada. La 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 la. Wasz paszport zawiera nieprawidłowe informacje, nie rozumiem was. Areszt. Co się dzieje? Co się dzieje? Idź go tam w budce. Yeah. Przepraszam.
Dokumenty proszę. Okej, ma wszystko ze sobą. Muszę panu zabrać, niestety paradizna istnieje. Takie coś. Paradizna istnieje, okej, ale to nie wiadomo, że na początku jest Yusuf Bekirow, Bekirow Yusuf, Bekirow Yusuf, okej. Polio, jest pan dobrze szczepiony. Okej, numer się pokrywa, okej. Czy data urodzin się pokrywa? Pokrywa się. Data się zgadza, okej, czyli mogę pana wpuścić z panem mężczyzną, ale nie mogę... Nie, blablabla, muszę panu zabrać ten przecież paszport, co ja robię. Ale mogę pana wpuścić. Hop, hop, hop. Co z moim paszportem? Został skonfiskowany. Co mam robić? Zadzwońcie pod numer podany na kwicie. Okej. Okej, jak na razie idzie spokojnie. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży o wiele łatwiej jest z taką mniejszą ilością dokumentów. Odwiedzam przyjaciół, długość pobytu kilka tygodni. No to jest kilka tygodni. Czy się pański wzrost zgadza? Wzrost, dobrze. Nie. Tak? Wzrost, okej, dobrze mówię. Jezus Maria, już mi się język polski myli. Okej, polio, dostał pan dobrze. Paul Pillau. Paul Pillau, Pillau, Paul, okej. Data się zgadza, to się data zgadza. Okej, to się data zgadza, to się zgadza, odwiedziny, kilka tygodni. Czy numer się... Zgadza się numer. Enkio, import Enkio. Posiadę Enkio. To się zgadza. Nie wiem, co jeszcze mogę sprawdzić w sumie. Wydaje mi się, że wszystko jest spoko. Jest pan mężczyzną. Okej. Kilogramy się zgadzały, nie? Coś złego? Nie, dziwne. Cały czas mam wrażenie, że coś zjebie. Czy jest pan przestępcą? Cel waszej podróży. Nie, nie jest pan. A, jest pan dyplomatą. Jest pan przestępcą! Nie, nie jest. Arstoczka, okej, masz tutaj koleś. Cordon Callon. Callo, przepraszam. Cordon Callo, Callo Cordon. Czy numer się pokrywa? Okej. Okej, zgadza się, numery się pokrywają. Polio, byłeś dobrze szczepiony 3 miesiące. Arstoczka, czy to jest Kolechii, ale sprawdzę, mapa regionów, Kolechia. Kolechia! Tak, to się zgadza, dane zgodne. Mężczyzna Wedor, Kolechia posiada Wedor. I wydaje mi się, że... Okej. Arstoczka, dokument bezterminowy. No dobra, mogę pana przepuścić, wygląda na to. Proszę bardzo. Sprawujcie się dobrze. Ops, trochę zwolniłem tempa. Ale dokładny, chcę być dokładny. Dokumenty proszę. Do waszej podróży? Odwiedzam krewnych. Jak czas podróży? 2 tygodnie, okej, zgadza się. Stempel się zgadza. Czy jakby wygląd się zgadza? Zgadza się. Też mogę od razu wzrost sprawdzać, waga się zgadza. Data polio szczepienia się zgadza, numer...
Kupię. Okej, zgadzają się numery. Patryka Raferska. Raferzka. Patryka Raferzka. Raferzka Patryka. Kobieta Merge Rose. Chyba ten posiada takie coś, wiecie? Merge Rose. Posiada takie coś. Bristan Polio. Okej, długie włosy. Czy to są długie włosy? Odwiedziny kilka tygodni, tak? Przez 2 tygodnie, okej. Kurde, data się zgadza. Data się zgadza. Data się zgadza. Mogę panią przepuścić? Mogę. Nie widzę powodu, że panią nie przepuścić tak naprawdę. Mam nadzieję przynajmniej, że... Wygląda to, że była czysta. Dokumenty proszę. Zostałem przysłany do odbioru paszportu dyplomaty. Nie ma go. A, bo to jest Ezik! Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Jestem tu przyjazdem. To panią znam. Okej, przyjazd. Papier się zgadza tylko 2 dni, okej. Polio jest pani ładnie szczepiona. Numer się zgadza. Glorian. Czy posiada Antegria Glorian? Posiada chyba, nie? Glorian posiada. Pani nie jest przestępcą. Czy pani tyle mierzy? Zgadza się. Nikola Katena. Nikola Katena. Katena Nikola. Data się zgadza, data się zgadza. Tranzyt 2 dni. Nie widzę Antegria, okej. Nie widzę powodu, że pani nie przepuścić. Jeszcze zdążymy jedną osobę. Coś się nie zgadzało, prawda? No nie, była czysta, okej. Dobra, to jest pana już mogę na spokojnie. Cel waszej podróży, obywatelu. Jestem tu przyjazdem. Długość pobytu? 2 tygodnie. A ja jeszcze mogę kogoś zdążyć. Czekajcie moment. Trivor Harek. Trivor Harek, pierwszy się zgadza. Harek Trivor. Jakie nie jest przestępcą, krótkie, proste włosy. Się zgadza, pański wzrost się zgadza. Antelgia Sart Marmero posiada. Okej, data jest ważna, data jest ważna, numer się HLC1X, okej, HLC1X, okej, NBA, okej, zgadza się, 70 cm, krótkie, proste włosy. Okej, wygląda to, że mogę pana wpuścić. Fuck. Nie zdążyłem? Czemu nie zdążyłem? Przecież był następny! Wygląda na to, że wasz... Jak? Zdążyłem, ale oszustwo pieprzone, było następny. Aj, nabrali mnie po prostu, zrobili ze mnie... No, dobra, ogrzewanie mniej płacimy. Nie oszczędzamy w takim razie też na ogrzewanie. No ale dobra, w takim razie oszczędzimy na lekach. Okej, ale muszę to zrobić. I mamy dość forsy. Wygląda, że młoda kobieta coś wam podrzuciła. <gasps> Od Elis dostaliśmy! Jest, stóweczkę! Świetnie, okej. Dzięki! Pozdrów Sergio. Sergiu. Pozdrów przyjaciela. Pozdrów przyjaciela. Dobra, gramy dalej.
Udało mi się dość dobrze. I dalej trzymam się od Ezika, pamiętajcie, jednak dalej, w tym przynajmniej. Wstępny plan porozumienia. Rozmowy z kolechianami przynoszą rezultaty. 20 grudnia 1982 roku. I możemy w takim razie iść do pracy. Zobaczymy, czy jakieś mamy nowe wytyczne, czy ktoś nas w ogóle odwiedzi. Chyba nie. Chyba to będzie taki zwykły dzień, taki bez zmian specjalnych. Już nie ma kolegi naszego. Okej, ustawmy kluczyk tradycyjnie. No dajmy klucze w ogóle. O, kluczyk tutaj, ten tutaj. Nie wiem, po co mi ten. Po jakiś inny karabin, nie wiem, czy lepszy, ale wolę nie ryzykować. Mam mniej amunicji w komorze, to... Ministerstwo Przepływu Ludności, inspektorze. W odpowiedzi na ponowne ataki Ministerstwo Informacji postanowiło rozszerzyć program konfiskaty paszportów. Konfiskujcie wszystkie paszporty rdzennych Arstoczkan. Nie ma wyjątków. Nie konfiskujcie zagranicznych paszportów. Koniec. Czyli wytyczne dodatkowe jest takie, że oprócz Altanu musimy jeszcze konfiskować paszporty innych ludzi. Sprawdźmy jeszcze podstawowe zasady. Petenci muszą mieć polio, dokument, okej, azylu. Nie wygląda na to, żeby był jakiś większy problem. Proszę następnego. Proszę dokumenty. Muszę pani od razu, bez już wyjątków. Czy numer się zgadza? Numer się zgadza. Austina Tilktnowa. Tilktnowa Austina. Tilktnowa Austina. Kobieta, wschodni Grestin istnieje w Arstoczce. Data się zgadza, data się zgadza. Pani tyle waży, czy pani tyle mierzy? Zgadza się, jest pani kobietą. Niestety muszę pani skonfiskować paszport. Bez wyjątków. Bez wyjątków. Mogę panią wpuścić przecież. Nie jest pani przestępcą? Nie jest pani przestępcą. Dobra. Dobra, bierz to. Gdzie jest mój paszport? Został skonfiskowany. Nie wolno wam tego robić. Zadzwońcie pod numer podany na kwicie. Na podany na kwicie. Jasiek, ty erudyto. <laughs> Tak czy inaczej. Jest pan gruby. Czy jest pan przestępcą? O, pod pracę, dawno nie widziałem. Mam tutaj pracę, o mój Boże. Długość pobytu. Okej, zostaje tutaj 6 miesięcy, okej, praca, czy się... Dobra, sprawdźmy, czy się wzrost zgadza. Dobra, czy się... Polio, okej, numer czy się zgadza. Tutaj stomatologia, okej, no to się zgadza. Pieczęć się zgadza. Tutaj Sander Broken. Sander Broken, Sander Broken, Broken Sander to się zgadza, czyli mogę to już odłożyć. Czy numer się zgadza? To się... A, okej. Okej, zgadza się. Łysiejący to się zgadza. Data się zgadza, data się zgadza, data się zgadza. Jest pan mężczyzna, Stany Zjednoczone. Zjednoczona Federacja posiada Shingleton, pieczęć się zgadza. Nie jest pan przestępcą, mogę pana wpuścić. Sprawuj się dobrze. Wydawało mi się, że jest spoko. Trochę dużo ważysz pan, musi pan trochę zadbać o zdrowie. Panią też pamiętam. Cel waszej podróży. Po co to? 3 miesiące, ale przy panią nie ma... Nie to. Brakuje wam zgody na wstęp. To jest zgoda na wstęp.
Chodzi mi o zgodę na wstęp. Pierwsze słyszę, brzmi bardzo głupio. Zgody na wjazd i karty są już nieważne. Wystąpiła zgoda na wstęp. To upraszcza moją pracę. Gdzie wam... Nie przystemplowałem chyba tego powodu. Przepraszam panią. No właśnie. Brak uzasadnienia odmowy. Kurwa. Tranzyt przed terytorium. Arstoczki, okej. Poli, okej. 14 dni. Okej, tranzyt. Jest pani przestępcą, nie jest pani przestępcą. No moja wina, no trudno, no zapomniałem podstemplować. No, ale wytłumaczyłem, więc nie powinienem w sumie dostać i tak kary. Okej, Korista City jest pani kobietą, Korista City istnieje. Tumer się zgadza. Tarran Borges. Tarran Borges. Borges Tarran. Okej, pieczęć się zgadza, Korista City. Bardzo krótkie włosy, czy się to zgadza? Się zgadza. Już sprawdzałem? Okej, zgodne. Data się zgadza, data się zgadza, jest pani kobietą. Wygląda na to federacja, okej. Że może pani wejść. Sprawujcie się dobrze. Głupio wyszło, no niestety. Bez sensu. Sam nawet zauważyłem, że nie przybiłem. Wyglądacie bardzo mizernie, założę się, że macie pary w nie macie pary w rękach, przyjdźcie poćwiczyć, Mój Boże. Miasto masy? Okej, ten zgodny, polio się zgadza, szczepienie. Thomas Ferreira. Ferreira, Thomas, Ferreira, Thomas. Mężczyzna wschodniej Grecji w Arstoczce jest. Muszę panu skonfiskować i tak ten numer się pokrywa, data urodzin czy się pokrywa. Pokrywa się wschodni Grestin, okej, wygląda to, że może pan Altan, okej. Może pan wejść. Ale muszę panu zabrać. Niestety. Hop, hop. No kurde, przestrzelałem cały czas. W mojej siłowni miasto masy, efekty są gwarantowane. Masa nasza specjalność. Za chudy, słaby, zmęczony. <laughs> Dokumenty proszę. Tyle waszej podróży. Odwiedziny, okej. Długość pobytu? 2 miesiące, zgadza się. Czy pani tyle mierzy? Czy nie jest pani przestępcą? Nie, ale pani gały. Polio, okej, jest pani Lisa Joowska. Dina... Co? Te personale się nie zgadzają. Mam dwa różne imiona. Kurwa, teraz na to czas. Data się zgadza, data się zgadza. Ale brak. Nie mogę sprawdzić waszej tożsamości, nie wiem, o czym mówicie. Areszt. Masa, siła, bary. Masa, siła, bary. Miasto masy. Wschodnie Grestin. Come on. Przyjdź do nas. <laughs> Ja pieprzę. Za chudy, za słaby, zmęczony. Dokumenty proszę. O Jezu, praca. Zamierzam pracować. Długość pobytu? <gasps> Od razu zauważymy, że coś jest nie tak. Dzień parady został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Ministerstwo Informacji skonfiskowało paszporty waszej rodziny. Dlaczego? Za co? Wy hamidła ostatnie. Premia za celne oko. Premia za zatrzymanie. Nic, tylko byłem wierny Arstoczce. Kurwa. No nie wierzę. Zobacz, że ktoś na mnie nagadał. To Jori. Nie, no Jori był spoko. Ten starszy pan. Kurde, za co mi skonfiskowali paszport? I co teraz zrobią? Pewnie teraz mnie będą chcieli aresztować. O nie. No ja sam se zabiorę jakimś arstoczkanom paszporty <laughs> i wyrobię sobie sam dla całej rodziny. Kurwa, 5 osób muszę w takim razie zabrać. <laughs> Nie no, żartuję, przecież głupota gadam. Mam nadzieję, że oddadzą mi, nie wiem co. Coś mi się wydaje, że już kończymy grę, więc coś tu jest nie tak. Może jednak było z kimś się sprzymierzyć. Kurczę, no. Myślałem, że Arstoczkanie są bardziej honorowi. Dobra, tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.